Witam was na kanale Denis Impulsywni. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i lecimy. Zobaczymy, która jest godzina. Pierwsza sześć, proszę państwa. Bo koledzy mają, bo ja ogólnie... Co jeszcze gadać?
O, właśnie piwko, piwko.
Bierzesz ten draft?
No, w czopeczkach. Tak, Red Bull stary w Red Bullu, żeby śmigał. Muszę się browarka napić. A jak?
Nie zawierają różnych sztucznych ulepszaczy. A więc zaczniemy od zaczynu, ponieważ najpierw musimy zrobić zaczyn, żeby drożdże dobrze wystartowały.
No właśnie. No.
Zobaczcie, ja tutaj podgrzałem mleko. Ja nie będę teraz mówił, ile czego dodaję.
Możesz mi nie kamerować?
Chodzi o to, by pozbyć się
Sprawdzam.
Co?
wszystkich.
Sprawdzam funkcję obiektywu.
Jeszcze jest masa za rzadka, więc będziemy dosypywać pomalutku mąkę.
No, tylko tak odpowiadają.
Posłuchaj, ty mały skurwysynu prawdziwego rapu. To jest prawdziwy rap. A ty dziobem kłap kłap.
Jesteśmy właśnie po dobrej imprezie, ale ona się nie kończy tego samego dnia, bo ona nie kończy się u nas nigdy. Wow. Młody, wyjeżdżasz tym samochodzikiem szybciutko. Młody.
Przepraszam, jakiś menelek.
Zrobił niezręczną sytuację.
No. A ci koleś tak patrzył, nie wiedzą, co powiedzieć, bo nie wiedzą, czy to jakiś awanturnik. Nie?
No, bali się, że ich uderzysz. Jeszcze duży byłeś i z jakąś cipą wpadłeś.
No, jeszcze te wąsy. Jeszcze wąsy wystawali troszeczkę.
My to zawsze w drogich restauracjach jemy.
Nas to stać. Wow! Siemanko, z tej strony Denis. Ziomki piszą teraz tekst. I zaraz zobaczymy na bicie, kto najlepszy jest. Ej! Król Karol z damą, paro będą się to poker wytarą. Ten to
Ale gówno.
Tylko leżysz.
Nie leży.
No, pani tylko siedzi. Ty tylko leżysz. Dzień dobry.
Proszę bardzo.
Już zamawiamy. Okej! Jak tam nocna zmiana McDonald? Lecimy z tym, yo! Okej, troszeczkę tłoczno, troszeczkę dużo ludzi, ale lecimy z tym, okej. A, przyjeżdżam któryś raz tutaj znów. Poproszę teraz wbić jedno two for you. Okej, duże ma być. Z chickenem i frytkami. To jedna rzecz, ale lecimy za chwilę dalej. Ma pani?
Ma pani? Halo.
Pan zdrowy?
Tak, tak.